Za chwilę zapytam was, co jecie.
Wiem, co jem. Mhm. I aktualnie wiem, że nic nie jem.
Cześć, co jesz?
Um, ucho.
Ucho! Lubisz ucha jeść?
E, znaczy zależy jakie.
Uszy, uszy tak naprawdę, uszy.
Zależy jakie.
Okej, a to smakuje ci?
No to nawet smakuje.
I codziennie jesz takie uszko?
Nie, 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 niezdrowo dla mojej diety, nie mogę być gruby.
Okej, to co jesz? Co, tak zazwyczaj.
Kanapki.
O, jakie kanapki? Z czym?
Zaskoczę cię. Z serem.
E, Przed chwilą zjadłem jabłko.
Tak, a zawsze jesz jabłka?
Staram się. O...
Tylko jabłka na przerwach?
Nie, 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 oczywiście banany, mandarynki, pomarańcze.
Banany, czyli tylko stawiasz na owoce?
Mm, Znaczy staram się uzupełniać dietę owocami, bo chociażby na przykład banany są ważnym źródłem węglowodanów.
Zazwyczaj to, co dają w internacie.
Aha, czy tylko jesz w internacie, a nie robisz sobie na przykład sama kanapek, albo nie wiem, nie jesz jakichś owoców?
Raczej nie ma czasu na to w internacie, ale nieraz chodzimy i kupujemy maksymalnie jogurty, coś takiego innego.
Ja jadam wiele dobrych rzeczy.
Tak?
Na przykład jestem wielkim fanem kurczaków oraz sałatek
A jakieś typy sałatek masz ulubione?
z kurczakiem.
Jest pan tutaj nauczycielem, często obserwuje pan młodzież. Co oni jedzą na przerwach?
No coraz więcej młodzieży właśnie je jedzenie przyniesione z domu, nie jakieś fast foody, ale widzę, że sałatki dbają chyba o linię.
Naprawdę? A co jest w tych sałatkach? Jakieś jeszcze rzeczy dodatkowe może jedzą?
No często, często są to widzę sałatki z kurczaka, bo też jestem tak nieraz ciekawy, się pytam, co, co jest w tych dużych takich pojemnikach i mówią, że to są sałatki z kurczaka.
Cebularza?
Okej. I często jesz taki cebularz?
Nie, raczej rzadko, tak sporadycznie.
Okej, a co jesz wtedy na przerwach?
Kanapki z domu, w domu sobie robię.
Z czym?
Z tym, co jest w lodówce, nie wiem, przecież jakaś szynka, ser.
Dobra, i zawsze sobie je sam robisz?
No zwykle tak.
Może powiem pani kilka rzeczy. Co najczęściej młodzież kupuje tej pani? Co naj... co...
Cebularze.
I tylko cebularza?
Nie no, pizzerki, e... <laughs> chłopcy zagłuszają. Pizzerki, kanapki, drożdżówki. No i picie gazowane, które będzie zabronione od września.
I tak... Co takiego?
No, zgodnie z nową ustawą, która będzie obowiązywała od pierwszego września dwa tysiące piętnastego roku, ze sklepików szkolnych zniknie osiemdziesiąt albo nawet dziewięćdziesiąt procent produktów.
A co jesz na przerwach, powiedz mi?
Najczęściej kanapki. Od kolegi biorę.
Od kolegi bierzesz, którego?
Tam z tyłu siedzi Wojtek. Pomachaj.
Pomachaj. Witamy, pozdrawiam Wojtka.
Robi bardzo dobre kanapeczki. Naprawdę parę warstw jest. Pieczeń na przykład, ser, szynka, sałata, ogórek, rzodkiewka, jajeczko.
On ci, powiedział ci, że sam je robi, czy tak zgadujesz?
Yy, chwalił się, że ma dobrego tatę.
Słyszeliśmy, że twój tata robi dobre kanapki. Zawsze ci robi, nigdy nie robisz sobie sam?
No nie, na, na szczęście się nie muszę budzić aż tak wcześnie i tatuś mi przygotowuje i rano mam już jedzonko.
Okej, dobra. I zawsze są takie same, czy tutaj się coś nam zawsze zmienia?
No nie, no oczywiście, co, są różne składniki, w piątki bez mięsa, także pełna <laughs> dieta profeska.
Dobra, o.
Proszę.
Czy tutaj mamy już czekoladę? Ktoś się otwarcie tutaj przyznaje też, że je batoniki, oprócz ciebie. Tak, to widziałam tą minę, widziałam. Po, powiedz mi, z czym masz te kanapki?
E, serem i z szynką.
Czyli, że zawsze robisz sobie kanapki z serem i z szynką sam. A mama ci czasami robi? Pomaga?
E, zdarza się.
Co pan je?
No, jak widać, woreczek już jest pusty.
Mhm, czyli że coś tam było, ale już zniknęło.
Czym, czym pachnie?
Ja czuję kanapki.
No, była kanapka ze srem. Czasami mam taki, takie parcie, żeby francuskie serduszko sobie zjeść ze sklepu.
O.
I bardzo się cieszę, gdy już nie mogę kupić, bo już nie ma. No bo wtedy tak, czysta sprawa.
Jest czysta sprawa, no nie można, nie można.
Tak jest.
Ja? Kanapki.
Tak? A pokażesz mi je? Patrzcie, już przygotował ją w kieszeni, tutaj gotowe. On, on pewnie, on chce, on chce je ugryźć, jak nauczyciel nie patrzy, prawda?
Ja nic nie wiem.
No, na przerwach jakaś tam kanapeczka z szynką albo z serem, tak, tak klasycznie, bo rano nie ma czasu. Chociaż rano czasem się zje jakiegoś tościka, coś w tym stylu.
Czy jeszcze rano coś tam zjesz, a w, w szkole masz dopiero to drugie śniadanie, tak?
No tak.
Dobra. A co jest taką twoją ulubioną przekąską w szkole?
Moją ulubioną przekąską w szkole, no tak, to punkt sporny, ale chyba drożdżóweczka.
Ze sklepiku?
Tak, klasycznie.
Super. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.